Halo, cześć, witajcie, tutaj Morsu. Widzimy się znowu w Schedule 1, tylko trochę w innym ujęciu <clears throat> niż to mieliśmy do tej pory. Ogólnie tak, uznałem, że może sobie zrobię taki odcineczek mówiący o tym, co zrobiłem źle, co zrobiłem dobrze, według siebie przynajmniej, na moim save'ie. Mam tu jakiś net worth 100 tysięcy, coś w tym stylu, już odblokowaną, uciekło mi słowo, stodołę. Stodołę, farmę, no wiecie, o co chodzi, tak? Jeżeli ktoś w to grał. No i tak. Wiem, że popełniłem bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo błędów na początku, z których teraz jakoś będę musiał wychodzić. I w sumie też nie na początku, bo najnowszy zakup też okazał się być dosyć mocno na wyrost. Więc tak, ogólnie, pierwsza rzecz, jaką na pewno muszę powiedzieć, są to ci mili panowie i pani, którzy nam roznoszą nasze rzeczy. Okej, no mają ten cut 20%, no wiadomo, gdybyśmy sami biegali z każdą rzeczą, byłoby łatwiej, coś byłoby łatwiej, byłoby więcej hajsu. No ale jak widzicie, no ma w tym momencie, w sensie na początku mamy tylko Benjiego, to jest 8 osób. No i tak biegać sobie mając ileś naście zamówień dziennie, może wam trochę, nie powiem, żeby zniszczyło grę, ale na pewno ją unieprzyjemni, jak będziecie musieli zapieprzać co chwilę. No i tak, ale okej, mamy tego Benjiego, wszystko fajnie. Potem ja dostałem Molly, nie wiem, czemu tu są zamienieni miejscami, ale potem dostałem Molly. Po odblokowaniu sobie iluś ludzi, czekajcie, oddalimy sobie iluś ludzi z tej części mapy, nie? To jest zachód, tak, zachodnia. No i fajnie. Nie byłoby w tym nic złego, tylko jak przypisujemy sobie ludzi, to no nie powiem, <clears throat> ja już to potem zrobiłem na podstawie internetu, ale tak, jeżeli chcecie sobie sami nad tym popracować, to bardzo przydatne są te kontakty tutaj, żeby zobaczyć sobie, kto z tych, no ogólnie tak, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, pięć, kolejne pięć, 11, 12 osób, które możemy przypisać, 8 z nich możemy dopisać sobie do naszego dealerka. No i wiecie, wszystko fajnie, tylko na przykład ja na początku, zanim wiecie, na początku miał wyłącznie osoby z miejsca, w którym się znajduje, bo ogólnie każdy z dealerów ma swoje miejsce, nie? Tutaj jest Benji, Molly mieszka gdzieś tutaj, a ten czat, nie, Brad, sorry, Brad mieszka na, Boże, na parkingu. Więc wiecie, no zobaczcie, jest tutaj, tutaj jest ten motel. Niby wydaje się to wszystko blisko. Tam mamy parking.
No i jak sobie zobaczycie, jak wybiegnę z krzaków, tam mamy motel, w którym mieszka Molly. No i tak, zamiast spojrzeć sobie w kontakty, wiecie, no tu mamy Westville, też jest parę osób, mamy Downtown, które można obsługiwać, na którym dealerem jest przypisany brat. No tu jeszcze mamy trochę rzeczy do odblokowania. To po prostu, wiecie, poleciałem sobie listą, usunąłem wszystkich w piździec, pododawałem po kolei, jak to leciało alfabetycznie. I raz, że ci dealerzy też mają więcej do latania. A dwa, że my przez to też. No bo wiadomo, skoro ludzi jest więcej niż dealer może przyjąć, no to my automatycznie dostajemy ich w spadku, tak jakby. Więc no biegamy sobie kuźwa po całej mapie. Jeżeli sobie przepiszemy, nie wiem, wiecie, biegać do jednej osoby gdzieś tam na downtown, okej, do przeżycia. W sensie, wiecie, jak jesteście tu, ale na przykład jak udało wam się zrobić tak, że przepiszecie sobie wszystko tutaj, nie wiem, na tym rejonie, do dealerów, nagle się okaże, że macie tylko osoby tam, no to trochę do dupy. Ogólnie najlepszą taktyką jest przepisanie do Benjiego jeszcze osób z downtowna, żebyście na przykład mogli sobie, nie wiem, mieszkając w bungalow, ogarniać tylko ten teren, nie? Ten okoliczny. No, więc to jest pierwsza rzecz, jaką udało mi się przyuważyć. Druga rzecz. Dobra, czekajcie, ja temu ziomeczkowi odpowiem, że not now, poświęcimy sobie ten jeden dzień, że żyję bez hajsu. Druga rzecz. Jak wiecie, na początku, wiecie albo nie wiecie, na początku jesteśmy tutaj, w tym hoteliku. Potem jak przechodzimy kolejne, powiedzmy, checkpointy od naszego wujasa, kupujemy sobie od pani Ming pokój nad restauracją Fat Dragon. No, tutaj zobaczycie teraz, że mam taką mini plantacyjkę. Aktualnie już nie działa, ale to dowiecie się czemu później. Znaczy, no, nie działa, albo i zaraz będzie działać z powrotem. No i tak. Problem jest ten, że ona jest tutaj. Jezus Maria, ile? 11? Dobra, i tak zagram ten dzień, nie będę tego zapisywał nawet, więc jebać was. Tak. Tutaj może mieszkać jedna osoba, bo ogólnie później odblokowujemy sobie w warehouse'ie, który jest otwarty tylko tam chyba od 18, możliwość zatrudnienia pracowników. I nie byłoby w tym nic złego, w sensie w tej lokalizacji, gdyby mogła tam mieszkać więcej niż jedna osoba. Bo w tym momencie widzicie, jaki kawałek sobie muszę pokonać po to, żeby tutaj mojemu pakowaczowi przynieść rzeczy. Gdzie spokojnie mógłbym sobie ustawić te poty z towarem tutaj. On by sobie to odkładał tu, on by zbierał to tu i pakował. W tym bungalow, z tego co pamiętam, może mieszkać kurwa do 5 osób. Więc spokojnie zmieściłby się tu jeszcze cleaner, chemik i czego nam dusza nie zapragnie.
No, ale niestety, przez moją optymalizację przestrzeni, której potem nie zmieniłem z jakiegoś chyba magicznego powodu, za każdym razem jak chcę sobie przynieść towar do tego, do pakowania, to zapieprzam do mieszkanka, wracam tu, tu ten ziomeczek pakuje, albo i nie, jak mu się znudzi. No i niestety. Ogólnie tak. <clears throat> Dodatkowo. Kolejna rzecz w sumie, przechodząc z tamtego w sumie do pakowania. Pakowanie nie jest najszybsze. Ogólnie ten gościu, no... Myślę, że mógłby być szybszy w tym, co robi. Nie jest niestety. Więc no, mamy problem. Bo jeżeli potrzebujemy na szybko czegoś, na przykład wiecie, przyniesiemy sobie tutaj, powiedzmy mamy ten 20 Green Cracku, 20, nie wiem, OG Casha i 20 Granadies Purple. I ziomeczek wam weźmie do pakowania Green Crack. No to on kurwa będzie z tym tak długo tam stał, że jeżeli na przykład, nie wiem, zaplanujecie sobie, ten by napisał, że nie wiem, zgodzilibyście się, że która jest godzina w ogóle? Druga 55. Że od tam, nie wiem, czwartej czy piątej jest chyba potem kolejna, zobaczmy sobie zresztą. Dobra, by się musieli zaakceptować. A dobra, i tak tego nie zapisuję. Okej, dobra, nie muszę akceptować. Od 18. I powiedzmy, dalibyście mu to, nie wiem, o 17, czyli 5 PM, dla nieznających angielskiego terminarza. No to powodzenia życzę. Znaczy wiadomo, no to może lecieć do samego końca, no ale jeżeli potrzebujecie coś szybko spakować, nie liczcie na tego chłopa. Poza tym, co ważne, nie wiem, może to zostało już spatchowane, może nie. Jeżeli dajecie mu słoiki i dajecie mu, nie wiem, tak jak mam tutaj... No dobra, tu mam 4 OG Casha, no tu 16 OG Casha, no dobra, no możemy działać nawet na 4. I dacie mu słoik. Do słoika wchodzi 5 tych 5 produktów. To nie wiem, może jest jakaś opcja, żeby to zmienić, może nie. Gościu będzie kurwa tu stał i czekał. Czekał, aż przyniesiecie mu ten jeden dodatkowy, żeby mógł spakować 5. Przynajmniej u mnie tak to wyglądało. Nie pakował dalej. No i nagle przychodzę, patrzę, wiecie, co chwilę dostaję zamówienia, dealerzy mają puchy. No ten się właśnie skończył. Dealerzy mają puchy i co dalej, nie? No i się okazało, że gościu sobie spakował, miał 16 właśnie green cracku i wyszło na to, że do słoika wpadło mu jedno i teraz tak sobie siedział i czekał, aż łaskawie doniesiemy mu jeszcze więcej, żeby mógł to dorobić. No jest to irytujące i może wam bardzo mocno zahamować proces, szczególnie jeżeli, tak jak ja, zapieprzacie sobie stamtąd, z tego mieszkanka tutaj.
Więc trzeba uważać. No i ogólnie tak. Skoro mamy to pakowanie. Pakowanie dalej. Jeszcze jedna rzecz ważna. Nie ukrywam, że dużo bardziej opłaca się wam kupować słoiki, jeżeli macie zawsze na równo towaru, w sensie 5, 10, 15, 20 i zanoszenie słoików dealerom, oni sobie to przepakują i sprzedadzą spokojnie. Albo nawet jeśli nie, to będą czekać, aż ktoś będzie kupował odpowiednią ilość. Więc nie jest problemem to, że zaniesiecie i będą sprzedawać tylko po 5. Hajs i tak się będzie zgadzał, a możecie wtedy im więcej zmieścić, bo słoików chyba możemy dać im 10, co się równoważy 50, no nie, jakim 50? No dobrze, 5 razy 10. 50 sztukom danej substancji czynnej, a nie 20, jak macie to w paczkach. I teraz tak, w sumie kolejna rzecz, która też się trochę wiąże z tym wszystkim. Robienie sobie nowych rzeczy, nowych receptur. Okej, fajny sposób, tylko jak nie nadążacie tego przerabiać albo nie macie chemika, to na przykład widzicie, ja mam aktualnie tu pink cookiesy, tu banana fruity, tu pewnie też jeszcze banana fruity, pink cookiesy, tego mam najwięcej, tu mam jeszcze do zapakowania i do przerobienia. Tam we wcześniejszej części filmu widzieliście, że też jeszcze mam dużo tego Granddaddy's Purple do zabrania. Nie wiem, czy one rosną szybciej, czy o co chodzi, czy po prostu to jest tak, wiecie, ogólnie to się też nie sprzedaje jakoś super. Jakoś, no, ta klasyka chyba działa lepiej, pomimo tego, że z tej zarabiacie, z tej lepiej zarabiacie, no w sensie, wybaczcie, no teraz mamy tak, powiedzmy, żebym miał, to jest z OG Casha, nie? Sugerowana cena 43, sugerowana cena 60 i spokojnie po te 60 to idzie. Granddaddy's Purple 54, 69, no to jest 15 dolarów na jednej sztuce. Co w ogólnym rozrachunku wyjdzie naprawdę opłacalnie. No, więc mamy miksowanie, to przerobione. Kolejna rzecz, kupowanie samochodów. Ten kosztuje 5000 i w sumie powiem wam, że nie wiem, po chuj on tu jest, nie nadaje się do niczego, tak naprawdę szybciej mi się porusza, jak biegam. W bagażniku ma chyba tylko 5 albo 6 slotów. Już szczerze lepiej sobie dołożyć do tego szanownego pana. Teraz tam sobie podjedziemy i zobaczycie sobie slociki. No bo jest ich kurwa więcej. Możecie dużo więcej przewieźć. Uważaj, babo. Tak. Dobra. I teraz sobie porównamy.
Kurwa, doparkuję. Dobra, będzie tak. No, nawet 5 slotów. Slotów ile mamy? 16. Jak się domyślacie, no myślę, że się domyślacie tego. No jest to kurwa lepszy zakup, a kosztuje chyba 3 albo 4 koła więcej. <clears throat> Więc to nie oszukujmy się, warto. Zaraz przeskoczę z wami do kolejnej miejscówki. Dobra, jesteśmy. Laundromat. Jeden z pierwszych, chyba pierwszy w ogóle biznes, który możemy kupić. Tak, pranie hajsu jest, kurwa, monotonne, długotrwałe, ale kurewsko potrzebne. W pewnym momencie, jak możecie się bardzo mocno zdziwić, bo nasz kochany Woja Nelson nie mówi wam o tym od razu, że ten weekly limit wpłaty 10 koła, no kurwa, na wiele wam nie starczy. Zdecydowanie nie. Więc prędzej czy później będziecie musieli prać hajs. Ogólnie tak, Laundromat daje nam 2000 dziennie, poczta 4000, nie wiem jak kolejne, prawdopodobnie, no spodziewam się, że więcej. I warto to kupić jak najwcześniej. I zaczynać od razu z hajsem, z praniem hajsu, nawet, w sensie wiadomo, no jeżeli, nie mówię, że tak wcześnie, że nie wiem, macie 500 stówek dochodu dziennego, czy tam 1000 i będziecie wszystko prać. Nie, chociaż też się może przydać, żeby zacząć sobie wcześniej i ustawiać to i zaznajomić się z tym. Ale no, naprawdę przydaje się to, no bo te 10 tysięcy wykorzystuję jedną wpłatą. Przynajmniej ja przy tym, a mam, nie, zapowiadam 94 tysiące net worthu, więc de facto to jest 10 wpłat, to jest 10 tygodni. No i kurwa, Jewel of the Crown. Widzicie moją grupkę imigrantów, którzy sobie tutaj stoją i czekają na to, aż im coś zlecę. Ogólnie tak, jak widzicie, wysrałem na to nie wiadomo ile pieniędzy, których już teraz, no przecież nie będę tego sprzedawał. Ale nie róbcie, kurwa, tego nigdy. Polecam zacząć sobie najpierw z bangalowem, tam sobie zoptymalizować ścieżkę prowadzenia biznesu. Tutaj przyjść i zrobić, nie wiem, powtórzyć to samo, zoptymalizować, zrobić kolejne na wzór tego, co było. Bo w tym momencie, jak ja to muszę wszystko, kurwa, wiecie, rozkładać, to musi iść tu, to musi iść tu, to musi iść tam i robi, wiecie, nie robię tego po kolei, robię wszystko naraz, nie jest, mam problem, żeby to ogarnąć. Bez rozpisywania sobie tego oczywiście. Więc no, Nie polecam. Mówię, najpierw przemyśleć, potem zatrudniać, bo ja zacząłem od zatrudniania, zatrudniłem sobie dwóch chemików, dwóch packagerów, tak to nazwijmy, dwóch botanistów i sprzątacza. Jak widzicie sobie na załączonym obrazku, no kurwa, nikt nie pracuje. Więc teraz będę miał bardzo dużo czasu, znaczy bardzo dużo zabawy z tym, żeby to odkręcić. Ogólnie tak, jeszcze z rzeczy akurat tu sobie ponarzekam. Może jest jakiś sposób, żeby tu wcisnąć więcej łóżek. Na razie nie znalazłem. Ale też pamiętajcie, że planowanie przestrzenne w tej grze rzeczywiście dużo robi. Więc no, uważajcie po prostu. I to by było chyba na tyle z tips and tricksów takich. Albo raczej może nie tips and tricksów, tylko tego, co zjebałem, co już teraz wiem, w sensie tam powiedzmy, bo to nawet pewnie nie jest połowa gry. Co już wiem, że spierdoliłem w swoim save'ie i co będę musiał zdecydowanie poprawiać, albo próbując grać albo zaczynając grać od nowa, albo optymalizując to, co już mam teraz. W sensie, no, są problemy. Problemy Najmana. No nic, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli komuś się to przyda, dajcie komentarz. Oczywiście zapraszam do subskrybowania i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!